Dzień dobry. Już niebawem spotkamy się na spotkaniu sieciującym w ramach czwartej rundy Programu Rozwoju Bibliotek. My z Martyną i Elżbietą bardzo już się do tego spotkania szykujemy, ale też bardzo chciałybyśmy zaprosić Was do jego współtworzenia i w związku z tym właśnie powstaje to nagranie. Chciałabym Wam krótko opowiedzieć o tym, jak się przygotować na spotkanie sieciujące. No to ruszamy. Jak sama nazwa wskazuje, na spotkaniu sieciującym będziemy się sieciować, wymieniać kontaktami, poznawać, ale też zgodnie z obietnicą będzie tam czas na to, byśmy dla siebie nawzajem byli, były doradcami, doradczyniami w sprawie projektowanych usług. I żeby to było możliwe, chcemy Was poprosić o przygotowanie krótkich prezentacji na temat jednej wybranej usługi i chcemy o to poprosić każdą z bibliotek, która bierze udział w czwartej rundzie P R B. I teraz opowiem Wam chwilę o tym zadaniu, a przede wszystkim o szablonie prezentacji, którą przygotowałyśmy, żeby łatwiej Wam było przygotować wystąpienie. Zaczyna się ten szablon od strony tytułowej. Tutaj w żółtym dymku wpiszcie nazwę usługi, w pomarańczowym podpiszcie, wpiszcie imiona, imiona i nazwiska osób tworzących zespół pracujący nad usługą. Jest też, jak widzicie, miejsce na logo waszej biblioteki. I zaraz po pierwszej stronie tytułowej naszej prezentacji pojawiają się trzy kluczowe pytania o usługę. Pierwsze z nich brzmi: na czym polega pomysł? Ważne, żebyście w kilku słowach powiedzieli, co jest najbardziej interesującego w waszym pomyśle i co jest takim clue tego pomysłu. Drugie pytanie to jest pytanie o grupę docelową, a właściwie o użytkownika, idealnego użytkownika waszej usługi. Opowiedzcie nam, kto to jest i do kogo ta usługa będzie skierowana. I trzecie pytanie. Pytanie o korzyści. Jakie korzyści przyniesie usługa osobie, która będzie jego odbiorczynią czy odbiorcą, jej odbiorczynią czy odbiorcą. I potem część właściwa, czyli opowieść o ścieżce, ścieżce korzystania z usługi, ścieżce klienta. I ta część będzie podzielona na trzy mniejsze części. Będziemy chcieli Was poprosić o, chciały Was poprosić o opowiedzenie nam tego, co się dzieje przed rozpoczęciem usługi, podczas trwania usługi i po jej zakończeniu z perspektywy użytkownika.
Dlatego jest ważne, co się dzieje przed rozpoczęciem usługi z perspektywy użytkownika, że z usługą jest tak jak z kupowaniem kota w worku, to znaczy jeśli chcemy kupić produkt, to możemy go wziąć do ręki, obrócić, obejrzeć z każdej strony. Czasami możemy też spróbować produktu, natomiast usługa zawsze dzieje się w czasie rzeczywistym i trzeba się trochę zdecydować na nią, nie wiedząc, na co się człowiek ostatecznie decyduje. Dlatego tak ważne jest to, co się dzieje przed rozpoczęciem usługi, bo to jest taki moment, żeby zawalczyć o, o klienta, o użytkownika i żeby od, rozwiać jego wątpliwości. I tutaj szablon będzie się składał z trzech slajdów w tej części, w której pytamy Was, co robi osoba, co widzi, z czym się styka osoba, zanim jeszcze skorzysta z, fak- z faktycznej usługi. A w drugim kroku zapy- zapytamy Was, czy poprosimy Was o namysł i opowiedzenie nam, co ona myśli, jak się czuje, czego nie wie, a co wie, być może czego się obawia, albo co jest dla niej ekscytujące w tej usłudze. To jest bardzo ważne, ponieważ w trzecim kroku, jeszcze przed rozpoczęciem usługi z perspektywy użytkowniczki, użytkownika, jest taki moment na opowiedzenie, na przemyślenie, opowiedzenie różnych możliwości i pomysłów na takie rozwiązanie, które być może um, osoby wahające się skłonią do skorzystania z usługi albo odpowiedzą na pytania, które pojawiały się w głowie użytkownika, zanim ci jeszcze faktycznie je wypowiedzą. Także w trzecim kroku, na etapie przed rozpoczęciem usługi, opowiedzcie nam o własnych pomysłach, różnych możliwościach rozwiązania, rozwiązywania wątpliwości, rozwiewania wątpliwości albo zwiększania zainteresowania czy ekscytacji. Tak po to właśnie, żeby osoba od być może takiego nawet ciepłego myślenia o usłudze i wstępnego zainteresowania faktycznie zdecydowała się z tej usługi skorzystać. Ten etap przed jest takim etapem walki o uwagę i walki o czy zabiegania o, o to, żeby użytkownik, użytkowniczka zdecydowały się, zdecydowali się skorzystać z usługi. Na kolejnym etapie prezentacji chcemy Was zapytać o to, co się dzieje podczas trwania usługi z perspektywy jej użytkownika. Co osoba robi, co widzi, z czym się styka, Co ją, co ją spotyka, z kim się spotyka, być może również, czego doświadcza. To jest ten moment, żeby nam o tym opowiedzieć. W drugim kroku pytamy o emocje i uczucia, bo one mają duże znaczenie w korzystaniu z usługi i wpływają na to, czy klient ostatecznie, czy klientka, czy użytkownik, użytkowniczka są zadowoleni z tego, czego doświadczają. Więc warto sobie zadać pytanie, co osoba w związku z tym, czego doświadcza, z tym, z czym się styka, co myśli, jak się czuje, czego nie wie, co chce wiedzieć, co, co jest dla niej komfortowe, czego być może się obawia. Wszystko to na tym etapie warto wiedzieć, żeby być może zaproponować czy zastanowić się nad rozwiązaniem kłopotów i rozwinięciem tego, co w, w, na etapie dziania się usługi jest atrakcyjne, emocjonujące, korzystne, ważne. I o to prosimy Was, o opowiedzenie o tym także prosimy Was w prezentacji. I w trzecim etapie, w trzecim, w trzeciej części prezentacji prosimy Was o to, żebyście nam opowiedzieli, co się dzieje po tym etapie, kiedy użytkownik, użytkowniczka de facto kończy, kończy, kończy korzystanie z usługi. Bo dla niego usługa się kończy, ale z naszej perspektywy ona się jeszcze nie kończy, tak? Powinniśmy zaprojektować to, co się dzieje po. Także dlatego, żeby budować relacje z użytkownikami, użytkowniczkami, także dlatego, żeby dać możliwość skorzystania z kolejnych naszych usług, jeśli ktoś był zadowolony, albo na przykład poskarżenia się nam, jeśli ktoś był niezadowolony, albo na przykład ma pomysł, jak coś można zrobić lepiej. I na tym etapie również prosimy wam, Was, żebyście nam opowiedzieli, co robi osoba po zakończeniu usługi, co widzi, z czym się styka, być może także to, z czym Wy do niej się odezwiecie po tym, jak z usługi skorzysta, jak będziecie dbać o ten kontakt, jak będziecie docierać być może z kolejnymi propozycjami, a także jak, jaką dacie możliwość poskarżenia się, jeśli ktoś chciałby się poskarżyć. Z tych skarg warto się ich nie bać, ponieważ z nich wynikają często po prostu usprawnienia czy ulepszenia naszych usług. I nawet jeśli one nie są w pierwszym momencie miłe, to zwykle są podpowiedzią, podpowiedzią albo często są podpowiedzią, albo dobrze, jeśli są podpowiedzią, co możemy zrobić lepiej. Także to można z tych niezadowolonych głosów wyczytać i z tego skorzystać.
I także tutaj prosimy Was o to, jak o opowiedzenie o pomysłach, możliwych, możliwych rozwiązaniach na kontakt z klientem, klientką, użytkownikiem, użytkowniczką po skorzystaniu z usługi. Być może pomysły na kontynuację danej usługi lub jej modyfikację, kolejne etapy i tak dalej. Na prezentację każda z bibliotek będzie miała sześć minut, co oznacza, że na jeden slajd przypadnie około trzydziestu sekund. Dlatego tak często powtarzałam, mówiąc o kolejnych slajdach, że prosimy Was, żebyście krótko o czymś opowiedzieli, albo opowiedzieli o najważniejszych rzeczach, albo opowiedzieli o clue. Tak? Mamy sześć minut na dwanaście slajdów, więc nie ma miejsca ani czasu na mówienie o nieistotnych elementach usługi. A z drugiej strony tak krótki czas myślę, że może być bardzo, bardzo mobilizujący. Także nie bójcie się tego, potraktujcie to raczej jako przygodę i wyzwanie. Żebyście się mogli jeszcze lepiej do tego zadania przygotować, zapraszam Was do obejrzenia webinarium, którego nagranie jest dostępne poniżej tego nagrania, które teraz oglądacie. Polecam też spojrzenie na przykład usługi. Usługa nazywa się Empatyczne Spotkania i jest usługą dla seniora. To jest usługa, o której Agnieszka Sikorska, nasza ekspertka podczas webinarium, też w trakcie tego webinarium mówi, więc ja wrzucam Wam P D F-a z krótkim opisem tej usługi i też ze ścieżką, przykładową ścieżką usługi, ścieżką klienta. Ona, jak widzicie, jest bardziej skomplikowana i bardziej złożona. Ta nasza jest prostsza, ale być może będzie dla Was inspiracją. I uwaga, mówiłam teraz o pierwszym zadaniu, a tak naprawdę mamy dla Was dwa zadania. Drugie jest zupełnie proste i bardzo przyjemne, myślę, i polega na tym, żebyście zapytali minimum trzy osoby z Waszego otoczenia, co w Was najbardziej cenią, co jest Waszą mocną stroną. Niech każdy zrobi to pojedynczo, nie chodzi o to, żebyście to robili całym zespołem. Zapytaj, zapisz odpowiedź i weź ze sobą notatki na spotkanie, przydadzą się nam.
Ja dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że będzie Wam, że to zadanie będzie dla Was interesujące, a Wasze prezentacje porwą nas na spotkaniu sieciującym. Gdybyście mieli jakieś pytania, to zapraszam do kontaktu. Tutaj jest mój mail joanna kropka szymanska małpa f r s i kropka org kropka p l. Tyle o zadaniu. Pozostaje mi tylko powiedzieć do zobaczenia.